Nie żyje, wszyscy go wspominamy. Do końca pracował, mimo że był nieuleczalnie chory. Czego nas nauczył?
No właściwie nauczył nas tego, jak zachować się w tak ciężkiej chorobie, jak zachować fason w gruncie rzeczy. Łukasz się dowiedział o tym, że jest ciężko chory dokładnie rok temu, w czerwcu ubiegłego roku. Wiedział, że to bardzo inteligentny chłopak był i na pewno sobie zdawał sprawę z tego, co się będzie z nim działo i co się może, jaki finał tej choroby, która w większości kończy właśnie się zgonem.
Zdawał sprawę.
A mimo to nie podupadł absolutnie psychicznie, bardzo aktywnie pracował, podróżował.
Był naszym gościem w programie.
Był gościem programów publicystycznych w rozmaitych stacjach radiowych i telewizyjnych i naprawdę było po prostu
Przychodził.